Co mnie wkurza w FC25? 5 najbardziej irytujących cech FC25. Zobaczmy, co tutaj zostanie powiedziane. Lecimy.
Dzień dobry, z tej strony John, a dzisiaj porozmawiamy sobie o pięciu rzeczach, które najbardziej denerwują mnie w FC25.
Siemano.
Pomyślałem, że na fali ostatniego odcinka, w którym bardziej skupiłem się na generalnej przyczynie tego, dlaczego FC25 podoba mi się mniej, a był to silnik Hypermotion, no to oczywiście od tego Hypermotion zacznę i pokrótce przypomnę, co najbardziej mi wadzi.
<laughs> Hypermotion. No jest to problem, który się pojawił z nowymi generacjami konsol, czyli aktualnymi już w zasadzie. Natomiast głównym klucz problemu w mojej opinii jest inconsistent gameplay, który był także w wersjach oldgenowych. Także tak, ale nie tylko.
Wadzi mi to, że przez większą liczbę animacji, przez większą liczbę różnego rodzaju kolizji, które wynikają z rozbudowanego silnika animującego poruszanie się piłkarzy, ta gra w przypadku obciążenia serwerowego po prostu nie wyrabia, co wiąże się dla graczy ostatecznie z konsekwencją opóźnień, delayu i wszelkiego rodzaju kataklizmów powodujących, że przyjemność gry jest mała albo żadna.
Okej, obciążenie serwerowe wiadomo, to też ma znaczenie, ale tak naprawdę co powoduje ten inconsistent gameplay, to tak nie do końca wiadomo. Ciężko to ustalić. No to jest kurde tajemnica, której nawet EA samo nie zna. Ale tak, no obciążenie serwerowe na pewno ma na to wpływ, bo zazwyczaj ta gierka o godzinach nocnych działają lepiej.
Hypermotion jako technologia był być może dobrym pomysłem, ale w praktyce okazał się bardzo, bardzo kłopotliwy i z roku na rok mamy coraz większy problem z tym, w jaki sposób zawodnicy reagują, poruszają się i uderzają o podłoże i o samych siebie. To jest
<laughs> Ale tak jest, no im więcej dodadzą tych animacji, tym tak generalnie jest coraz gorzej. No to akurat jest prawda.
niedopuszczalne i miejmy nadzieję, że EA swój błąd rozpozna i być może już wkrótce, w ciągu kilku lat zdecyduje się na przede wszystkim wykorzystanie innego silnika gry, co można było zrobić, przechodząc na Unreal, i wówczas mogą wprowadzić jakąś nową technologię, którą
No nie wiem, no kurde, każdy mówi o tych silnikach, a to no nie powiedziałbym, że to jest głównym problemem ten silnik. To, że gra jest akurat na Frostbite, no wcześniej gra nie była na Frostbite i też były problemy. Frostbite ma problem ze sfery deweloperskiej w mojej opinii. Każdy właśnie mówi o tym silniku, że ten Frostbite, no jest Frostbite, no też nie będę mówił, że to najlepszy silnik. To się wiadomo, no jeżeli by to robiło DICE, które jest twórcą tego silnika, chociaż oni pewnie też z Battlefieldem to teraz mają taki problem. Ci, co tworzyli tego Frostbite'a, odeszli, weszli nowy, to oni pewnie też mają Saigon z tym Frostbite'em. A tutaj mówię jeszcze o EA Sports Canada Vancouver, co oni tam nie wiedzą, co się dzieje, nie? Także to bardziej pod tym względem ten Frostbite jest chujowy, tak? No ale jak oni by to przenieśli na inny silnik, to też nie sądzę, żeby to naprawiło tak naprawdę, nie? Zresztą UFL jest na Unrealu, no czy UFL, patrząc pod betach, czy ten Unreal rzeczywiście jakoś mega, kurde, sprawił, że ten UFL jest lepszy? Chuja tam sprawił, no nie oszukujmy się. Unreal, każdy silnik ma to do siebie, że kwestia optymalizacji do wymagań zależy od umiejętności deweloperów. No tak, i na pewno no, na Unrealu raczej będzie łatwiejsza optymalizacja takiej gry. Natomiast tak czy siak, to, że EA by zmieniło powiedzmy Frostbite'a na Unreala, nie oznacza, że nagle jakikolwiek problem z tą grą zostanie rozwiązany. Problemy w tej grze nie do końca wynikają po prostu z Frostbite'a. Jak już mówię, inconsistent gameplay był też na powiedzmy FIFA 15, 16, gdzie był ten Ignite chyba to się nazywało, ten starszy silnik, nie było jeszcze tego Frostbite'a i to też były te problemy. Myślę, że jakby przeszli na Unreala, no to też by było spoko, tak? Ale sama zmiana silnika nie sądzę, żeby tutaj jakoś mega zmieniła sytuację, jeżeli rzeczywiście deweloperzy by nie ogarnęli tego spaghetti code'u, który jest po prostu u podstawy każdej FIFA. Nawet jeżeli by to przenieśli na Unreala, to i tak nie wiadomo, czy to będzie działać, czy nie.
Nazwą Hypermotion Pro, czy Max, czy jakkolwiek, byle to nie był ten Hypermotion, z którym mamy do czynienia teraz.
Fatalny drop. No ale to jest akurat prawda, że tak naprawdę z edycji na edycję szanse na trafienie kart są coraz mniejsze, aczkolwiek z drugiej strony no jesteśmy też zasypywani tymi paczkami coraz mocniej. Wiadomo, jeżeli chodzi o jakiś taki składzik karty, takie mid-tier, to to jest nawet może i łatwiej niż kiedyś, ale z drugiej strony jeżeli chodzi o te topowe karty, czy jakiś Mbappe, jakieś Hansen w jakiejś wersji promocyjnej, jakieś te ikony topowe, to one takie kurde ceny im wystrzelają, bo no tych kart praktycznie się trafić nie da.
Punkt numer 2 to waga paczek. I teraz, kiedy wszyscy zobaczyliśmy, jakie nagrody będziemy otrzymywać za Division Rivals, za ligę weekendową, no to byliśmy w małej ekscytacji, mówiąc sobie, kurczę, to nie są złe nagrody, to będą
No bez kitu, no tak w kontekście powiedzmy FC24 jakby były takie nagrody, gdzie FC24 też te dropy nie było łatwo, no ale nie wiedzieliśmy, że będzie tak ciężko cokolwiek trafić, no to te nagrody wyglądają naprawdę konkretnie. No i mamy te nagrody i co? No niby te nagrody są jakieś wybitne, ale tak patrząc realnie, to i tak ciężko cokolwiek trafić solidnego, nie?
bardzo niezłe nagrody. Opłacać się będzie grać te mecze zarówno w lidze weekendowej, jak i w Rivals, żeby w czwartek otwierać, później w niedzielę ponownie.
Co?
Super. Na pewno będzie lepiej, będziemy mieli więcej wartościowych kart w składzie. Okazało się jednak, że waga paczek jest fatalna, jest dużo gorsza niż w zeszłym roku, kiedy nagrody teoretycznie były gorsze. Oznacza to więc, że EA postanowiła nas przyciągnąć po prostu ilością fajnych, fajnie brzmiących paczek, ale nie
Ale to tak jest, że drop jest mniejszy, a ilość paczek po prostu jest większa. Dostajemy więcej paczek, te paczki też mają jakieś niby większe overale i tak dalej, ale tak naprawdę sypią słabo. Po prostu jesteśmy zasypywani paczkami, ale z tych paczek i tak ciężko cokolwiek trafić.
dając nam w zamian gwarancji przynajmniej przyzwoitych trafów. W praktyce duża część z nas nie widziała walkoutu od kilku tygodni, a nawet jeżeli widziała, no to jakieś tam podstawowe 86 plus max i to na pewno jest dla wielu z nas po prostu rozczarowujące, żeby nie powiedzieć.
<laughs> Ta. A najgorsze jest to, że tam raz już dobra, ja już tam jestem przyzwyczajony, że ja z tych paczek to ja tam kurna za dużo nie trafię zazwyczaj. Nawet nie liczę na jakieś karty, nie wiadomo. Wiadomo, jak tam wleci jakiś Valverde zajebiście, ale ja tam nie mam już oczekiwania. Ale teraz to nawet foder jest ciężko trafić, stary, no otwierasz tą paczkę jakąś, kurde, nie wiem, 100 piłkarzy 65+, no i masz tam kurna 3 walkouty, a później dostajesz ikonę max 90 overalla, gdzie masz składy 8-8, 8-7, 8-6 i 8-5. Ikonę, że tam jakiegoś zawodnika, no to już tam ikona, no to wiadomo, no to jest kasyno, stary. No jest zawodnika, to raz na jakiś czas możesz sobie jakiegoś zawodnika lepszego zrobić. Grindując tę gierkę naprawdę ciężko sam foder nawet zdobyć. To jest jakby największy problem, bo generalnie to, że nic nie leci, no to i tak nic nigdy nie leciało. Jeżeli chodzi o jakieś takie karty grywalne, powiedzmy wymienne, niewymienne, promocyjne, tak? No też to jest generalnie ale do tego już się przyzwyczaiłem. Ale w tym momencie to nawet foder będzie ciężko, tak? No jesteśmy przed tym Black Friday, zobaczymy, jak będzie w tym Black Friday, no, na pewno narzucą jakichś obiektywów i tak dalej, ale patrząc na to, że z samych SBC ma być powiedzmy z 10 kart jakichś takich ciekawszych, na zbieranie foderu na to raczej będzie graniczyło z cudem, bo nawet teraz o foder jest ciężko.
Dodatkowo w ramach eventów często wplecione są karty o ocenie ogólnej 84, co w praktyce oznacza, że kiedy już ktoś skusi się na otwieranie sklepowych paczek za FC Pointsy,
<laughs> Nie róbcie tego.
no to mają 40% szansy na trafienie karty eventowej, trafia tą, która jest najtańsza, kosztuje Quicksell albo niewiele ponad
Dokładnie, no to te procenty na trafienie promocyjnej karty za te paczki właśnie ze sklepu, to jest takie skamidło, stary. No co z tego, że tam masz napisane 40% powiedzmy na trafienie karty promocyjnej, tylko że te 40% to masz na trafienie karty najgorszej z eventu za 10 koła. Na trafienie powiedzmy, nie wiem, jakiejś takiej topowej karty, no to masz pewnie jakiś ułamek procenta. Powinien być jakiś system, gdzie po prostu masz napisane, w PES-ie chyba tak jeszcze, tam we futbolu, że tam masz napisane konkretnie ile na daną kartę jest procent, tylko tam jest chyba równo w miarę, nie? Już tam nie pamiętam. Powinno być napisane. Ta i ta karta, powiedzmy Mbappe, Rush, masz tyle i tyle. Van de Beek, tam RTTK, masz tyle i tyle. Jakiś tam Mbappe masz tyle i tyle. I każda poszczególna karta powinna mieć napisane szanse na trafienie. A nie, że oni sobie dają, a promocyjna karta 40%. Tylko co z tego, jak te 40% to masz na trafienie jakieś gówno za 10 koła, te topowe to i tak masz ułamek procenta, nie? To jest takie skamidło. Oni ładnie sobie to wymyślili. Nie wiem, to powinno być jakoś chyba odgórnie po prostu narzucane, że każdy item po prostu powinien być rozpisany chyba, no nie wiem.
to, czy jakieś 12 tysięcy, no i to jest karta eventowa 84, a później już tylko dostajemy duplikaty, jeżeli ktoś chce popełnić ten błąd po raz drugi, otwierając kolejną paczkę.
No.
Tak na pewno nie powinno być i ja już tutaj nie grzebałbym, jeżeli chodzi o strukturę nagród, a bardziej grzebałbym, jeżeli chodzi o zmianę wagi paczek. Bo jeżeli ta waga będzie inna i rzeczywiście będzie dropić nam lepiej, to wtedy nikt nie będzie raczej narzekał.
Liga weekendowa, o, High Voltage Simulator, stary.
Punkt trzeci to 15 spotkań w lidze weekendowej. Od lat widzimy stopniową redukcję liczby spotkań, które mamy do rozegrania w lidze weekendowej. O ile uważałem, że 40 spotkań ligi weekendowej to za dużo i dla większości z nas było to tak naprawdę przemęczenie całego weekendu, żeby wszystkie spotkania rozegrać.
No to była taka przesada, że masakra, to 40 meczów to powinieneś mieć na cały tydzień i to cały tydzień powinno być dostępne. Generalnie sam fakt ograniczania liczby meczów, żeby jakieś nagrody, kurde, dostać, to tam nie jest jakimś wybitnym pomysłem. No lepsze były jakieś sezony, gdzie po prostu mógłbyś sobie grindować ile chcesz, w każdym momencie ile chcesz i dostawać nagrody. A teraz jak jeszcze mamy 15 i grasz na PC-cie i grasz na cheaterów, to wystarczy, że trafisz na cheatera, to już nie wbijesz pierwszej rangi, nie? Elo. Na konsoli no to jeszcze wyłączysz ten crossplay, nie? Natomiast na PC-cie, no to masz przekichane, stary. No wystarczy, że trafisz na cheatera, a ci cheaterzy są coraz bardziej cwani i coraz częściej się chyba pojawiają, bo jej za dużo z tym nie robi. To wystarczy, stary, że trafisz na cheatera i już nie masz szansy mieć pierwszej rangi. Nawet jeżeli jesteś takim mega prosem i byś, kurde, tam wszystkich jechał równo, nie? I masz mega skilla. No wystarczy, że trafisz na cheatera, no już pierwszej rangi nie wbijesz, nie? That's it. Ja na PC i trafiłem może raz, albo nie poczułem. Nie, no to na przykład Nick RTFM, no to robił film, to trafił na 5 cheaterów, kurde, w jednej lidze weekendowej. To wiesz, to, że ty nie trafiłeś, to nie znaczy, że tych cheaterów nie ma, stary. Sam fakt, że możesz trafić na tego cheatera, to już jakby wystarczy, nie? Ile by ich nie było. Sam fakt, że możesz po prostu przegrać mecz, bo trafiłeś na cheatera. Przekichany, nie?
Tak, z perspektywy czasu uważam, że te 30, kiedy jeszcze mieliśmy rangi typu Silver, Gold i Elita, wydawały się optymalne. Wydawały się optymalne przede wszystkim dlatego, że w mojej ocenie gwarantowały nam większą przewidywalność i też lepiej pozycjonowało graczy. Jeżeli ktoś
Okej, no rzeczywiście był taki trochę większy margines błędu, no i rzeczywiście to pozycjonowanie graczy też było takie, że no jak ktoś był wyraźnie lepszy, no to też bijał więcej. Łatwiej było rzeczywiście ten matchmaking jakoś dopasować, tak? A teraz jak mamy 15 meczów, no to to jest taki galimatias straszny, nie? Trochę racji w tym jest. W mojej opinii te 30 meczów to i tak jest za dużo, jak na weekend. Jeżeli chodzi o to rozmieszczenie, no to akurat prawda. No.
wbijał regularnie elitę, można było powiedzieć, że prezentuje pewien poziom, który był diametralnie różny od poziomu człowieka, który wbijał Gold 2 i Gold 1. Różnice w poziomach pomiędzy tymi graczami były jasno zauważalne i jestem w stanie powiedzieć, że w 9 na 10 spotkań Gracz wbijający elitę pokonywał gracza wbijającego golda.
No bez kitu, ale to ogólnie w starszych Fifach, no to też ten skill gap był po prostu większy, bo gierka była szybsza, nie było tyle tych animacji. Wiadomo, jest wiele czynników wpływających na to. A co do samej liczby spotkań, jak już mamy ograniczać to, no wydaje mi się, że te 20, no to tak były takim chyba najlepszym balansem, nie? Jeżeli o to chodzi, o moje doświadczenie, tak? Czyli tak 7 meczyków może sobie na dzień zagrać, no tak jeszcze było zjadliwe w mojej opinii. Ale to już akurat moja preferencja, nie?
Następne edycje przyniosły nam jednak redukcję do 20 spotkań i o ile tutaj ta przepaść pomiędzy poszczególnymi rangami była mniejsza, to wciąż uważam, że był to system, który jako tako się sprawdzał, choć
No w miarę to jeszcze tak, no w miarę to działało. Też oczywiście nie było to idealne, no ale powiedzmy ten stary system jeszcze w miarę jakoś działał. No a teraz no to jest naprawdę, kurde, to jest cały świat, nie? W jeden, kurde, tydzień wbijesz tam 11-4, a w drugi tydzień 8-7 na przykład.
wciąż uważałem, że 30 to lepiej, no ale kiedy doszła kolejna redukcja i zeszliśmy do 15 spotkań, to tutaj już zaczynają się schody. Bardzo dużo zależy od tego, jaki będziemy mieli matchmaking i nie jest rzadkością, że człowiek, który przegrywa 3 spotkania z rzędu, trafia wciąż na kolesia w następnym meczu, który jest od niego wielokrotnie lepszy.
Mhm.
Ja sam grając głównie w dywizji drugiej, często w lidze weekendowej przy bilansach 5-2 czy 5-3 spotykam graczy, którzy ewidentnie grają w wyższej dywizji niż druga.
<laughs> No ten matchmaking teraz to jest, to teraz to już oni chyba nawet się nie ukrywają, to jest losowe, stary, nie?
Często są to gracze, którzy wydaje mi się, że grają w dywizji pierwszej, a nierzadko trafiam na ludzi, którzy po prostu pochodzą stricte z elitarnej. Oczywiście jest to w dużej mierze oparte na moich przeświadczeniach, natomiast nie ma żadnego powodu, żeby tak się działo, jeżeli przy 15 spotkaniach bierze się pod uwagę serię ostatnich zwycięstw i czy to jest 5, czy to jest 2, czy to są 3 spotkania, wszystko jedno.
<laughs>
W praktyce granie 15
Nie no tak, ale to nawet czuję, że no mimo tego, że masz jakiś bilans niski, coś takiego i grasz na oponenta, wiadomo, że jest ten czynnik, że tam jesteś jakiś zirytowany i tak dalej, no to też czuję, że no ten oponent naprawdę ogarnia, mimo że masz jakiś bilans powiedzmy 6-6, dajmy na to, nie? No na takim bilansie, no to wiadomo, no to jest tam losowe, no może on może zaczynać, ale w dużej części przypadków czuć, że ten matchmaking jest po prostu losowy, że czasem masz jakiś bilans powiedzmy wysoki i ci trafia jakiegoś kurde randoma i sobie go klepiesz jak chcesz, a czasem masz jakiś niższy bilans albo jakieś 6-6 i trafiasz na gościa, który generalnie widzisz, że ogarnia, no i nawet czasem ci jedzie po prostu, nie?
Wszystko jedno, w praktyce granie 15 spotkań w dużej mierze uzależnione jest od szczęścia w doborze przeciwników i na przestrzał tych kilku lig weekendowych, które się odbyły, muszę powiedzieć, że były tygodnie, kiedy było mi bardzo łatwo i były tygodnie, kiedy było mi bardzo trudno i w ogóle nie było to związane z moją formą, nie było to związane z moim składem, nie było to też związane z sytuacją serwerową. Po prostu miałem szczęście w doborze rywali, a
No bez kitu, no to tak trochę tak jest, że to jest losowe.
tak liga weekendowa działać nie powinna.
Obrona. <laughs> Oho.
Punkt numer 4 mógłbym zaliczyć tak naprawdę do punktu numer 1 związanego z Hypermotion, ale jest to na tyle dotkliwe i przeszkadzające, że zdecydowałem się to wyodrębnić jako osobny punkt i dotyczy to przede wszystkim gry defensywnej. Otóż zjawisko betonowych nóg w przypadku obrońców jest jedną z największych top dramatów,
Betonowych nóg, okej.
kataklizmów FC25. Mam na myśli sytuację, w której dobrze antycypując zachowanie rywala, jego podanie bądź poruszanie się, dobrze się ustawiamy obrońcą i przejmujemy piłkę. W tym momencie nasz zawodnik dostaje udaru i nie jest w stanie się poruszyć ani w lewo, ani w prawo, nie jest w stanie podać, nie
A. No to jest najgorsze, odbierasz piłkę, no i ty zaraz ją tracisz, bo ty nie jesteś w stanie się ruszyć po odbiorze piłki, no tak jest. A najgorsze jest to, że jak hop literalnie w ciebie wlatuje, nie? Tam próbuje jakiegoś speed boosta walnąć na pałę albo cokolwiek, hop w ciebie wlatuje, a po prostu hop w ciebie wleci. No i co powinno się dziać, jak hop w ciebie wleci? No powinien stracić piłkę, nie? A to jest bardzo dużo takich sytuacji, że mimo tego, że hop w ciebie wleci, no to twój obrońca po prostu nie wie, co się dzieje i hop sobie przechodzi tego obrońcę, jak gdyby nigdy nic. No ty ustawisz tego obrońcę i hop ciebie wleci. Wiadomo, no zaraz się pojawią jakieś maćki, co powiedzą, a odbiór powinieneś nacisnąć, no ale może na przykład nie nacisnąłeś odbioru, bo nie byłeś świadomy tego, że hop w ciebie wleci, nie? No i w takiej sytuacji, no i wszystko powinieneś tą piłkę odzyskać, no hop w ciebie literalnie wleciał. Na pałę, nie to, że ci jakiś minął, wleciał w twojego obrońcę. Ale nie, no twój obrońca się wypierdziela albo wylewa, a on sobie przechodzi dalej i strzela bramkę, nie? Stary, mnie tak irytuje w tej gierce.
nie jest w stanie osłonić piłki, przez co rywal ma otwartą drogę do odbioru tej piłki i ruszenie na naszą bramkę. Zdarza się to wielokrotnie podczas każdego spotkania i jest to tak naprawdę jedna z głównych przyczyn utraty bramek, to znaczy nasze dobre zachowanie, czyli przechwycenie piłki, jest karane przez grę tym, że zawodnik ma otwartą drogę do odbioru tej piłki i zyskanie kilku metrów, żeby uciec w stronę bramki.
Mhm.
W
No to jest dokładnie, no ty podejmiesz dobrą decyzję, a i tak jesteś za to karany. No to jest taka patologia, że to stary, nie?
sytuacji, w której antycypujemy i odbieramy piłkę na 20-30 metrze, w wielu przypadkach jest już za późno, żeby interweniować tym zawodnikiem, który tego odbioru dokonał. Zostają nam więc inni obrońcy, no ale przy tym tempie napastników nie jesteśmy po prostu w stanie ich dogonić. Innymi słowy, jesteśmy karani za dobre zachowania defensywne. To jest
Dokładnie i dlatego też ludzie tak grają strasznie pasywnie, nie? Bo tak naprawdę lepiej zostawić robotę defensywnemu AI, niż samemu jakieś akcje defensywne podejmować. Bo co z tego, że wyjdziesz obrońcę, zmienisz na obrońcę i nawet zrobisz to dobrze, skoro gierka i tak na przykład ci po prostu tego nie uhonoruje i na przykład twój odbiór skończy się tym, że i tak piłka zostanie u oponenta i on jeszcze cię przejdzie z tego tytułu, mimo że zrobiłeś wszystko dobrze. Tak samo z przecięciami piłki. Ustawisz się, żeby przeciąć piłkę i tak ta piłka się odbija od twojego obrońcy, wróci do niego i hop cię przechodzi, nie? Albo najlepiej jak w ogóle asysta podania jeszcze ci minie obrońcy, to wtedy to już w ogóle, to jest patologia, nie?
dogonić. Innymi słowy, jesteśmy karani za dobre zachowania defensywne.
To jest coś, przez co ja tracę najwięcej bramek w tej edycji i wcale nie jestem tutaj wyjątkiem. Mnóstwo graczy narzeka właśnie na ten aspekt, dlatego uważam, że zjawisko betonowych nóg, które objawia się tym, że piłka w niekontrolowany sposób się odbija albo zamraża nam zawodnika, powinno zostać usunięte jak najszybciej.
Drogie SBC, no o tym właśnie mówiliśmy. Raz, że drogie SBC, a dwa, że foder ciężko leci, nie? To jest jeden problem, tak? Tylko inaczej ujęty tak naprawdę.
I znowu odchodzimy trochę od gameplayu, a idziemy w stronę wyzwań budowania składu. Jak do tej pory dostaliśmy już całkiem sporo wyzwań o konkretnych zawodników. Na ten moment, w którym nagrywam ten materiał, dostaliśmy również dwie ikony. Był to Juan Sebastian Veron oraz Xabi Alonso i oba te wyzwania zostały ocenione przez graczy jednoznacznie źle.
<laughs> Siemu.
Dlaczego źle? Dlatego, że te karty są ostro przepłacone i nie oferują za wiele w zamian. Statystyki zawodników nie są mocno zboostowane, a sami zawodnicy należą raczej do tych mniej popularnych kart, co zresztą widać po cenach tych zawodników, jeżeli chodzi o wersje podstawowe. Mieliśmy również interesujące SBC o Rafinie czy Putellas, ale tutaj też trzeba dodać, że te
No Rafinha jeszcze tam się jako tako, no Rafinha był dobry, ale i tak był drogi w chuj, nie? Ale Rafinha to tam jeszcze, no to było jedno z lepszych SBC tej edycji, no poza Thuramem, no wiadomo, Thuram to jest GOAT, nie? Thuram to tam, Thuram i Sissoko, nie? No to dwie najlepsze karty, dwa najlepsze SBC-ki, nie? Sissoko to tam kosztowało jakieś, kurde, fryty, a Thuram, no to wiadomo, Thuram. No jeszcze Di Lorenzo na przykład był dobry, ale to wiadomo, Serie A, no ja zrobiłem Di Lorenzo, no ale no, dużo osób chyba tego Di Lorenzo nie zrobiło, no to tak trzy takie najlepsze SBC-ki. No Rafinha był generalnie dobrym SBC, w sensie dobrą kartą, a i tak drogą tak czy siak, a Putellas no to był żart, nie? 1,5 miliona, aktualnie Putellas chodzi 100, 110 koła, nie? Nunes, Robertson, no to były takie też spoko, no ale też drogie były. Strasznie drogie są te SBC w tej edycji. Patrząc na to, jak ciężko o foder jeszcze.
SBC o Rafinie czy Putellas, ale tutaj też trzeba dodać, że te wyzwania należały do raczej drogich. Moje zdanie od lat jest to samo i się nie zmienia, to znaczy jeżeli już wychodzi jakiś zawodnik w SBC, to powinien być tańszy aniżeli jego alternatywna wersja z rynku. Idea jest taka, że gracze wykorzystują ciężko zgromadzony foder na to, żeby uzyskać kartę niewymienną.
No to tak, no to albo po prostu powinno być tańsze, albo nawet ten foder po prostu powinien być łatwiej dostępny. Więcej tego foderu powinno lecieć z paczek. Generalnie na jedno by wyszło.
I niezależnie od tego, jak dobra jest ta karta niewymienna, no to zawsze jest to karta niewymienna, która wraz z biegiem czasu będzie coraz mniej użyteczna, a nic z nią nie zrobimy poza przepaleniem w kolejnym SBC.
Więc ten dodatkowy zysk po stronie gracza poza samym zawodnikiem powinien być taki, że po prostu robimy coś taniej, ale ceną za to jest niewymienność karty. EA idzie w trochę innym kierunku i po prostu wycenia te SBC na tak wysokie kwoty, że w wielu przypadkach to jest w ogóle nieopłacalne.
Mhm.
I ja bym nawet chętnie zaryzykował i zrobił sobie takiego Juana Sebastiana Verona, ale nie za taką kasę. Gdyby kosztował te stoka, kto wie, może byłby to zawodnik, który
Nie. No ten Veron, no to generalnie też przesada. No nawet nie wyglądał źle, ale nie za tą cenę, totalnie nie.
mógłby wpaść do mojego składu albo być traktowany jako wartościowy zmiennik, no a w tym przypadku pozostaje mi tylko odpuścić i czekać na kolejne wyzwanie. Teraz mamy wyciek, jeżeli chodzi o Johana Cruyffa, który otrzyma swoją ikonę momentów wkrótce, prawdopodobnie w trakcie Black Friday, i zobaczymy, jak jego wycenią.
No.
Statystyki są dla graczy rozczarowujące,
No wydaje mi się, że 2 miliony to minimum będzie ten Cruyff.
ale ja przypomnę wam tylko,
Byłbym zdziwiony, jakby był tańszy.
że mieliśmy już momenty Karima Benzemy, Cristiano Ronaldo czy Neymara i wszystkie te karty prezentowały dużo lepszy poziom niż to, co wynikało ze statystyk, a to dlatego, że po prostu te sylwetki niosły ze sobą coś jeszcze. To nie jest takie klasyczne NPC, gdzie dostajemy randomowego gracza ze zboostowanymi bądź nie statystykami.
Nie. Tak jest, no.
To będzie Johan Cruyff i prawdopodobnie będzie się poruszał jak Johan Cruyff.
No tak, no Johan Cruyff, no jeden z lepszych typów budowy ciała w FIFA chyba, w mojej opinii, nie? Wiadomo, że tam może pod te nowe edycje, no to on tak szybko nie biega, no ale w tej edycji to i tak mało kto szybko biega, tak naprawdę bardzo ciężko, no może jakiś Adama. Także no taki Cruyffik, kurde, no myślę, że będzie mega solidny. Ale zależy jeszcze jak ten dribbling, bo teraz ten dribbling jest cięższy, nie?
Ile będzie kosztował? No cóż, wydaje mi się, że więcej niż 2 miliony, a najmniej te 2 miliony.
No.
I to będzie drogie SBC. Natomiast jak do tej pory uważam, że EA wykonuje dosyć złą pracę, jeżeli chodzi o odpowiednią wycenę wyzwań budowania składu. To było 5 moich aspektów, które przeszkadzają mi w FC25.
No tak.
Jestem ciekaw, co wy moglibyście wskazać jako te najbardziej denerwujące elementy
No jest to. Inconsistent gameplay, na razie.
tejże gry. Czekam na wasze opinie w komentarzach. Zachęcam was do subskrybowania kanału, a my widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku. Pa, pa.
No jest, kurde, no. No i sobie obejrzeliśmy.